No elo, <laughs> hejka kochani. No, obejrzymy sobie kartoni. To jest ta z Gen Z, chyba. Kupiłam mieszkanie moich marzeń. A czemu napisała mieszkanie, a nie dom? Dom się chyba lepiej klika, nie? Bo jakby mam wrażenie, że nie wiem, czy w Polsce, czy to tylko w Polsce, czy na świecie też, ale jak mówisz dom, to jakieś ludzie interpretują to i jako dom, jako faktycznie, wiesz, dom wolno stojący, jak i mieszkanie w bloku, nie? Jakby dla mnie też zresztą. Dom jest i tym, i tym. A jak już mówisz mieszkanie, to jakby już faktycznie definiujesz, że jest to, wiesz, mieszkanie w bloku, nie? Wydaje mi się, że częściej jakby na YouTubie się pojawia określenie, wiesz, dom, aniżeli mieszkanie, nie? Bo jakby ma szersze zastosowanie określenie dom. Ale to jest takie, no, mało, mało istotne. To są takie moje przemyślenie. Przemyślenie. Dobra, kartoni kupiła mieszkanie.
W dzisiejszym odcinku
O Boże, Przemek Pro, wow! Niesamowite. Kartoni Przemek Pro. Jak oni nie będą razem, nie wierzę w miłość. <laughs> Tak, wiem, że są razem. Dobra, oglądamy.
zobaczycie mieszkanie, w którym zamieszkamy i które kupiłam. Jestem taka podjarana. To jest spełnienie moich marzeń. Naprawdę od wielu, wielu lat
Kurwa, to nie jest mieszkanie, to jest dom.
tylko o tym marzyłam. Ja w ogóle to mieszkanie kupiłam już jakiś czas temu. Stąd właśnie ten busz tutaj. I czeka, żeby go tutaj skosić. Stąd też zakupy, które zobaczycie teraz. Lecimy na zakupki i kupujemy dorosłe rzeczy. Chodź.
Chodźcie, dział ogrodowy to będą i pewnie i kosiarki. Dobra, bierzemy tą kosiarkę.
Kolor mi się podoba, jest czarno-niebieska, pasuje do kosy, wszystko gra. <laughs> Ale się cieszę, Jezus!
Ma takie ogrodzenie.
Mam taką ekscytację, że to jest koniec świata.
Nie no, zajawa jest mega, nie?
Jakby to już się dzieje, to już się dzieje dzisiaj, rozumiesz?
No.
Pani...
Czy się wkłada rękę?
Ej,
Ej, taki trochę na wyjebce mam wrażenie, ziomek do tego podchodzi.
Jezus Maria.
ale te są git.
Rabie. Udało nam się zebrać wszystko, co potrzebne. Widzimy się na miejscu. Chciałabym was oprowadzić właśnie po tym mieszkaniu. No to jest dla mnie taki cudowny moment. Chce mi się płakać, jestem przeszczęśliwa, no.
Ej, ale to jest kurwa dom, nie mieszkanie. No, czy ja jestem jakiś inny?
Jakby teraz to się staje takie prawdziwe. To mieszkanie ma niecałe 70 metrów kwadratowych. No i już mamy wszystkie projekty, już mamy wszystko. Już wiem totalnie, jak wszystko będzie wyglądać. Za niecałe 2 tygodnie wchodzi tutaj ekipa. No i już się tutaj wszystko
Gen Z tu wchodzi?
zmieni. Wiem, że pokazuję wam puste ściany, ale to są moje puste ściany i to jest moje miejsce i jakby to jest moje, to jest moje i to jest moje. <laughs> To wszystko jest moje. I tutaj,
Tak. I co to są za tatuaże? Co ona ma na ręku wytatuowane? Jest jakiś napis. Nie mam pojęcia. <laughs> Mam nadzieję, że to nie jest Patryk.
Kochani, będzie kuchnia. Nie będę wam dużo zdradzać, musicie subskrybować ten kanał, żeby zobaczyć, jak to mieszkanie się zmieni. Tutaj, kochani, będzie salon, piękna kanapa, na której już sobie mogę wyobrazić, jak siadam. No i mamy wielki ogród. Na razie jest to dżungla. Jest tutaj wielkie echo w ogóle.
Miejska dżungla.
Echo! Przechodzimy dalej. Tutaj mamy, kochani, pralnię. To pomieszczenie się wydaje być mega małe, ale jest ono tak zaprojektowane, że wiecie, wyobraźcie sobie, że macie pojemniczki i w każdym z pojemniczków macie płyny, kostki. Wiem, że to jest tak, że pierwszy miesiąc tak się ma, a potem się już tego nie robi, ale ja, jako że chcę dbać o to miejsce po prostu najlepiej jak się da, to na pewno tak będzie zawsze. Tutaj będzie sypialnia. I teraz udajemy się do kolejnego miejsca. Tutaj jest pokój, który jest troszeczkę większy. Ta część będzie trochę taka właśnie część Przemka, a tutaj będzie takie troszeczkę garderoba królestwo. Uwielbiam ten pokój, to jest jeden z moich ulubionych
Dobra, jakby po co ona pokazuje puste pomieszczenia i próbuje wmówić. Próbuje swoim 10-letnim widzom kazać myśleć przestrzennie. Jak to jest niemożliwe.
miejsc w ogóle w tym mieszkaniu, bo jest zrobione tak w punkt, tak idealnie w moim stylu. A teraz już udajemy się do łazienki. Oczywiście nic z tych rzeczy, co tutaj są, nie będzie finalnie w tym mieszkaniu, ale jest to super, ponieważ dzisiaj podczas imprezy goście mają gdzie zrobić siku i kupę. <laughs> Tak wygląda moje mieszkanie.
Nadeszła pora znaleźć zawora. Puk, puk, czy to woda? O, chyba no i to jest to.
Welcome here! Mój facet to oczywiście ogarnął! Woda jest w mieszkaniu!
Oczywiście, że tak!
Ale nie tylko to ogarnę, bo jak widzicie, za oknem jest dżungla, a okiełznanie jej to kolejne moje zadanie. Pierwsze odpalenie, uwaga. That's right! Wika, normalnie jest! Działa! O, ale się dymi, patrz! Dobra, jedziemy! No uwierzcie mi, łatwo nie było.
Ty, ja kiedyś, tylko że to było z 15 lat temu, miałem taką fobię przed takimi kosiarkami, bo nie wiem, jak jest teraz, nie wiem, jak działa ta kosiarka, ale te 15 lat temu takie kosiarki były na żyłki. I ogólnie spoko, tylko zdarzało się, to było wiadomo, mega rzadko, ale zdarzało się, że taka żyłka mogła się zerwać. I jak taka żyłka pod złym kątem się zerwała, to mogła na przykład cię kurwa przeciąć. Znaczy, no może nie całego, nie? Ale mogła ci na przykład nogę uciąć, nie? Więc straszną kurwa fobię przed takimi kosiarkami. I omijałem On, wiadomo, niektóre rzeczy nie dało się wykosić zwykłą, wiecie, taką kosiarką, taką jeżdżącą, nie? Ale no robiłem wszystko, żeby omijać szerokim łukiem te takie przenośne kosiarki, nie? Takie do ręki.
Chłopaki, jak wam to idzie? Cały dzień to robicie, ja to biorę.
Ej, swoją drogą, teraz sobie przypomniałem, że u mnie to się nie nazywało kosiarką, tylko podkaszarką.
Biorę się za to.
Teksańska masakra kosiarką spalinową.
Mocno z tej siły.
Uprawnienia są?
Pal na ziemi.
O, strzała!
Brawo, dobra, dawaj tu.
Benek, odejdź.
Nie bój się, ja sama w strachu.
Aha!
Say hello to my little friend!
Bardzo dobrze, dawaj jeszcze tu.
Już mi się nie chce, mam inne rzeczy do szykowania. To jest nasz stół. Został porządnie złożony. No tutaj będzie beer pong, kochani. Tak naprawdę mam wszystko już przygotowane, jakieś takie tutaj trawy.
Dekoracje.
That's my boy.
Musi pan tak hałasować cały dzień? Cały dzień?
Pikuś, patrz, jak jest to krótki.
Ale nie z tą ziemią, czekaj, czekaj, zostaw to przed domem. Rany boskie. Kochani, zabieram was ze sobą, bo chcę sobie pogadać. Jest to niesamowite, że mam 24 lata i mam swoją nieruchomość. Jest
No to ogólnie jest pojebane, to się zgodzę, aczkolwiek ja swoją własną nieruchomość miałem w wieku lat no 18, bo nie mogę mieć wcześniej, tak? Nie ma, albo 16, nie? 16 chyba nie. Nie, wiem, chodzi o to, że dobra, opowiem historię, że nie było, że jestem jakimś kurwa jebanym bananem. No dziadek, jak umarł, to przepisał mieszkanie na mnie, tylko ja miałem wtedy lat 9 i jakby prawnie wtedy mieszkaniem zarządzała moja mama. I jakby finalnie ono chyba w wieku 16 albo 18 lat zostało jakby prawnie mi przekazane, nie? No, na takiej zasadzie.
to dla mnie coś tak niesamowitego, że myślałam jakieś, wiecie, kilka lat temu, że to jest zupełnie nieosiągalne. I nie jestem w stanie uwierzyć, jak cudowne jest moje życie. Mam cudownego chłopaka. Wprowadzam się teraz do nowego miejsca, które jest moje, które będzie w 100% takie, jak sobie wymarzyłam. Jakby niczego mi w tym życiu nie brakuje. Jestem tak ogromnie wdzięczna i jestem też ogromnie wdzięczna, kochani, za was. Będę wam dziękować zawsze. Dziękuję wam za to, że tutaj jesteście, że mnie oglądacie. Jak były te cięższe dla mnie momenty, to byliście dla mnie wsparciem, byliście ze mną. Tutaj rozpoczyna się tak naprawdę nowy rozdział mojego życia. O, jest to taki piękny. Kocham was.
I dziękuję Wam za to i buziaki.
Tutaj klasowa youtuberka, wiemy, o co chodzi, wzbudzenie emocji, kilka łez, klasa. O, i takie kosiarki są najlepsze, no. Ej, ostatnio oglądaliśmy tego, a kurwa, czekaj, zły kadr.
Jestem ciekawy w ogóle, jak bardzo zapełnić teraz kosz. Tego tylko przestrzeni. Nie, no nie.
Jak cię koszenie
Dobra, jak już będzie ten kadr. Czy dalej na jakąś koszulkę. Ten. Jak ostatnio oglądaliśmy Adam Vlog, to on jak kosił na farmie tą przestrzeń, to zajebisty miał ten traktorek koszący. To jest dojebane. No tylko wiadomo, no to się przydaje na takie większe powierzchnie, nie? Gdzie tej trawy i tych habasi jest dużo więcej, nie? Tych arów, hektarów jest więcej, a nie na kurwa trawnik przed domem.
wciągnęło?
Ja się tak dobrze czuję, robiąc to.
Bo to jest taki slow life.
Tu będziemy sadzić pomidory, będziemy jacuzzi mieć. Zobacz, jak łatwo jest to odpalić w porównaniu do tamtego. Weź to odpal, no to mega łatwo, patrz.
Szarpnij, szarpnij.
No.
Ugh!
Nie no, dosłownie.
Dawaj, Wika!
Nie no, musisz takie, to musi być...
O!
Wesoło.
O!
Mega łatwo. Kochani, nic się tutaj nie zmieniło pod względem wystroju, ale zmieniło się coś bardzo ważnego, ponieważ przyjechało jedzonko i tutaj sekret smaku, czyli miejsce, w którym my bardzo często z Przemkiem chodzimy sobie na obiadki, bo przywieźli nam catering, który dzisiaj zagości na naszej imprezie. Tutaj mamy bardzo dużo pyszności, przystawek, bardzo serdecznie za to dziękujemy i na razie to stoi tak roboczo, a za chwilę będzie
No wiadomo, dziękujemy, bo za darmo.
to pięknie wystawione już na dworze, jak przyjadą goście.
No tylko właśnie tu jest bardzo gorąco i to jest złe, nie?
No.
Przemek z Wiką właśnie poszli zapytać sąsiadów o pożyczkę lodówki i miotły. Zrobię dubbing, uwaga.
Dzień dobry, my się właśnie tutaj obok wprowadziliśmy i chcieliśmy Państwa tutaj uraczyć
Kurwa. YouTuberzy sąsiedzi, tragedia.
takim deserem w zamian za przechowanie w lodówce. Jeszcze jakby Państwo do tego miotłę dorzucili, to już w ogóle wszyscy by byli szczęśliwi.
Kurwa, kto przychodzi? Kto przychodzi, aby pożyczyć lodówkę? No co w bani trzeba mieć, aby przyjść i zapytać o pożyczenie lodówki? Jakby top 10 najmniej spodziewanych pytań. Znaczy próśb.
Widziałem, że się wprowadziliście. Oczywiście mamy całkiem dużą lodówkę i miotła też się znajdzie, także zapraszamy.
Pokażę Wam, co przygotowaliśmy i jak to tutaj wygląda w ogrodzie. Tutaj mamy limbo, tutaj będziemy mieli grę, będziemy sobie uderzać kuleczkami i będą zadania.
Ej, po chuj robić imprezę w pustym domu, gdzie jedyną rzeczą, którą masz, to jest kibel.
Taka parapetowa bez parapetu.
Do tego mamy tutaj jęgę. Tutaj mamy stacyjkę z tymi wszystkimi sztućcami, z miseczkami, z rurkami. Tutaj będzie też powystawiane jedzenie. Tutaj mamy różne napoje. No i gwóźdź programu, czyli nasza strefa, w której my sobie będziemy siedzieć, jeść i spędzać wspólnie czas. Oprócz tego też dla chętnych będzie gierka. Taką znalazłam dzisiaj. Pomyślałam, że będzie to spoko dodatek. No i też jak ktoś będzie się chciał odizolować i już z nami nie siedzieć, to tutaj jest też strefa. Także to nam się udało zrobić te kilka godzin. No a teraz już czekamy, aż wszyscy przyjadą. Kochani, przyjechał Gengarek, tak więc reakcja Gengarka na jego nowy dom. No to ja, chodź! No chodź do domu, to twój nowy dom. Podoba ci się? Podoba ci się? Tak!
Ewidentnie Gengar zaakceptował, słuchajcie, tutaj nowe mieszkanie.
Ale jestem ciekawa, czy spodoba się dżęziakom.
Wolniej, tu się powoli jeździ.
Czynniaką. Dobra.
Ej, nie mogę się doczekać.
Siemano, co jest? O co tu chodzi? Dom kupiliście?
Nie. Nie.
No i on od razu wie, że dom to dom, a nie ma mieszkanie.
Co, to jest wasze może? Nie! Serio?
Nie! To jest moje!
Pierdolę, nie, niesamowita reakcja, Hani, niesamowita. No. Mega autentyczna.
To jest moje!
Yeah!
Nie! Nie! No tak! Dziękuję ci.
Ale, ej, swoją drogą, jaką fajną furę ma.
W końcu! Jestem taka dumna!
Szczerze, petarda.
Yeah.
Ale będziesz miała tu pięknie.
No już.
Można skakać po tym?
No pewnie, oczywiście, że można skakać.
Ale...
Jestem ciekaw, czy Patryk przyjedzie z Kingą. <laughs> Ale to jest kurwa niezręczne.
Parkour.
Jedyna wada, uwaga mieszkania, to jest to.
Samoloty!
Solidne samoloty, właśnie leci bus, czyli Ryanair, Boeing 737, już po dźwięku mniej więcej rozpoznaje jaki samolot.
Ja
Nie no, patrz jeszcze tu!
W ogóle przepięknie to wszystko urządziliście. Chcę zobaczyć, jak to wygląda w środku.
Jak wysoko w ogóle, fajnie.
Wysoko jest wciul. Tu będzie gabinet.
To będzie pokój Przemka.
Czyli tu będzie po prostu stał motor.
Szpialnia.
Ale super, że od tej strony to jest pole.
A jeszcze tutaj jest małe pomieszczenie i to będzie...
Pole, o! Ona się zna, ona wie, ona wie, że wychodzi się na pole, a nie na dwór.
Pralnia.
Malutkie.
A tu jest salon oraz kuchnia.
Nice.
Tak szybko rosną, tak szybko dorastają.
Najfajniejsza w ogóle rzecz to ogródek.
W ogóle tyle miejsca.
Pamiętam moment, jak rozpoczynaliśmy projekt i każdy z nas marzył o tym, żeby właśnie mieć swoje mieszkanie, już taki swój kącik i to jest niesamowite, że w tym roku te marzenia się spełniają.
Praktycznie u każdego, no.
Tak, gratuluję.
Tego wam zazdroszczę wciul.
Czyli co, w 2 lata zarobili sobie na domy, mieszkania. Klasa.
Tu, całe to. To jest kosmos, nie?
No ale co?
Ty, nie przyjechał ten Patryk.
Spróbujmy, spróbujmy.
Wow, ej co, jak to wygląda?
Ja chcę to dotknąć językiem.
Ty, to się chyba je.
Hania, da się zjeść doniczkę?
A te brązowe też
Czasami ceramika wchodzi.
Jedzenie było naprawdę pyszne, a w tym czasie przyszła kolejna osoba.
Dzień dobry!
Ja nie wiedziałam, po co tu jadę, ale się domyślałam i mam dla was prezent dla was.
Dziękuję bardzo.
Taka moje mieszkanko. Proszę bardzo. Mieszkanko.
Tutaj sypialnia.
Sypialnia, fajnie, bo jak jest mniejsza sypialnia, no to tak się jest cozy po prostu.
To będzie pokój Przemka,
A co będziesz miał w swoim pokoju? Tak z ciekawości.
Biurko.
Do szkoły. Jest pralnia. Aktualnie pokój zero.
Pokój zero ogólnie w każdym mieszkaniu musi być.
No i tutaj jest salon i kuchnia. No a teraz zapraszam cię już na imprezkę.
Ej, ale jeszcze powiem ciekawostkę, że mieszkanie jak jest puste, wydaje się, że zawsze dużo, dużo mniejsze.
No nie, to będę, nie wiem, chyba do ciebie mówię, żebyś mi odpowiedział.
Tak.
Matko, to jest jakiś baby shower? Normalnie jest jakby przygotowany jak na baby
Dobrze, ale ona jest gotowa. Jezus.
shower.
Się starasz, nie? Yeah! Masz teraz to. Nie! Jesteśmy w ogóle kozacy w
workowaniu grochu.
To są klucze po jednej sztuce do tego mieszkania. Tyle jest rzeczy jakby w tym mieszkaniu.
Współczuję.
No nie wiem, klucz, kurek gazowy przez U zamknięte. Klucz do pomieszczenia gospodarczego.
No i przyjechali już dzisiaj nasi ostatni goście.
A, że Patryk.
To jest moje lokum.
O kurde.
To jest mój dół.
Gdzie chcesz, możesz gdzie chcesz, bo to wszystko, cała ta droga to nasza.
Tak, gdzie Wszystko jest nasze.
Dobra reakcja! To zaparkuj sobie tam, możesz zostawić gdzie chcesz.
Staję na środku, jak to wasze.
Ej, co jest? Co jest? Co jest? Co jest?
Robię zooma na świeczki w oczach.
Gratulacje! Super, gratulacje, kurde. Ja pierdzielę, mega.
Gratulacje.
No tak.
Super.
Ja pierdzielę, ej, jestem w ciężkim szoku. Gęgarku, a tobie jak się podoba?
Bo nie, to się... To już wykopał dziurę jedną dziad. To sypialnia, niewielka co prawda, faktycznie.
Tak, tutaj tylko łóżko i szafa.
Patrzcie na wygodę.
No, Maja zwiedza.
No i zapraszamy was do najlepszego miejsca w tym mieszkaniu, czyli ogródka, gdzie jest dzisiaj imprezka.
Wow, jak chodzi!
Musicie wiedzieć, że naprawdę czuję się niesamowicie w tym momencie. Jesteście świadkami spełnienia mojego największego marzenia. I bardzo wam za to dziękuję.
O, niesamowite.
Kochani, chciałabym, żebyście wzięli sobie każdy tutaj Tak.
Czas na aktywność!
Zapraszam was na ścianę i proszę tam napisać coś pięknego.
Ja już mam plan.
Wszystko, czego dotknę, zamienia się w złoto.
Ja bym chciała, żebyś napisała coś
To chyba inaczej leciało, ale wszystko czego to... Nie, chyba inaczej to leciało, bo to chyba rym miało.
To jest to Julitka.
Ja bym chciała coś więcej.
Wszystko przychodzi
To jest Jowita czy Julita?
wam z przyjemnością, łatwością,
Nie wiem, ale jest taka hotowa.
lekkością i obfitością.
Bartek to zawsze jest wylewny.
<laughs> Niech wam się git mieszka i tyle.
W tym domu panuje miłość, zrozumienie, spokój i Wika.
Pierwszy punkt, Wika ma zawsze rację, punkt drugi, patrz punkt pierwszy.
Ale piękny kameleon.
Kto to był? To miała sama dobra energia, nie?
Przecież to jest mega dobra.
No.
Dobra energia.
Stwierdziłam, że dam coś takiego od siebie, że tu powstają najpiękniejsze wspomnienia, uczucia i chwile, które zostaną z tobą na zawsze. Pierwsze i nie ostatnie mieszkanko jako manifestacja. I chciałam jeszcze dopisać po prostu coś takiego.
To jest taki przełom w twoim... O, nowy etap.
Nowy rozdział. Muszę pisać swój nowy rozdział.
Julitka z serca! Jest to dokładnie tak, jak sobie wyobrażałam. No, bardzo wzruszająca chwila.
Nie wiem, kurwa, jedni mówią na nią Jowita, drudzy Julita, o co chodzi?
Cytat mojego dziadka, który też on mi napisał u mnie w garderobie i bardzo się z tym cytatem zgadzam. Każda rzecz na swoim miejscu, dla każdej rzeczy należne miejsce. Bądźcie szczęśliwi, ponieważ jesteście sobie pisani.
Majusia coś chce napisać. Majusia rozpoczęła. Żeby ten dom był wypełniony miłością, najlepiej minimum trzech osób.
Najlepiej minimum 3 osoby. <laughs> Żeby wam sąsiad ogrodu zazdrościł. Jak jeszcze trochę pomożesz, to na pewno pozazdrości.
Jezus! Ej, patrzcie! No! No! No niech będzie!
Genga. Teraz czas na mnie i na Przemka. Tak na dobre zakończenie tego odcinka.
Ojejku! <laughs> Zobacz, napisałem. To mieszkanie Wiki prawnie, ale w sumie to wspólne, tak mówi Wika. Cieszę się, że będziemy tu tworzyć wspólną rodzinę.
To był naprawdę piękny i wyjątkowy dzień i cieszę się, że mogliście go spędzić ze mną i też, że mogą spędzić go z tymi osobami tutaj.
Zostawcie łapkę w górę dla Wikuni pod super filmem.
Tak, a my widzimy się za tydzień. Dziękuję wam, kochani.
Dobra, ja jednej rzeczy nie rozumiem. Po co jest pokazywać i robić house tour po kurwa pustym mieszkaniu, w sensie domu? Totalnie tego nie rozumiem. Ja, osoba, która lubi oglądać house toury, jestem starym dziadem, który... No, Jezu, jestem facetem.
Ja nie umiem sobie wyobrazić, że tu będzie to, tu będzie tamto. No, ta część mózgu u mężczyzn jest w większości upośledzona, tak? Więc lubię efekt końcowy zobaczyć. I odpalam coś i dostaję chyba puste ściany. No, trochę unlucky, trochę nie w moim stylu. Tak, nie wiem, mam wrażenie, że ten film musiał zostać zrealizowany przez to, że laska miała współpracę z jakimś lokalem gastronomicznym. I to teraz nie było gdzie tego upchać i wymyślili sobie odcinek, dobra, to pokażę kawałek tego domu. Jeszcze kurwa pustego, zróbmy imprezę w pustym domu. Nie wiem, bez sensu. Jest strasznie dziwne. No ale jakby, to co, no ludzie są dziwni. I domu można oczywiście pogratulować, sam bym kurde chciał w takim nowoczesnym domku zamieszkać, ale nie subskrybujecie kanału. <laughs> No. To tyle ode mnie. Ja uciekam. O, właśnie, możecie zostawić subika, lajkacza. Zobaczymy, może kiedyś ja nagram taki odcinek. <laughs> Trzymajcie się, cześć, cześć.